Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Chciałam powiedzieć, rozpoczynamy vlogmas, ale nie <laughs> rozpoczynamy żadnego vlogmasa, rozpoczynamy reading vlog. Ja sobie tak chodzę po mieszkaniu w moim stroju do biegania, <laughs> bo to nie jest tak, że mam jakieś postanowienie noworoczne, ale ostatnio jak byliśmy na Sylwestra, to chodziliśmy po górach, dużo chodziliśmy i jakoś tak to dobrze na mnie wpływało, wiecie, nie wiem jak to określić, ale po prostu czułam się dobrze, że stwierdziłam, że jak wrócę, to albo będę chodziła na jakieś spacery dłuższe, jak będę miała tylko czas, albo będę biegała, bo dopiero kartę multisport i siłownię będę miała od lutego, także no chciałam ten styczeń też jakoś podreperować swoją formę, bo od listopada nie byłam na siłowni, bo w grudniu. Chociaż nie wiem, co bym robiła, to nie dałabym rady. Także stwierdziłam, że dzisiaj sobie pójdę, no i ja jestem osobą, która nie potrafi ćwiczyć bez muzyki i nie umiałam znaleźć takiego rzepa na ramię, żeby sobie telefon włożyć i wszystko szlag trafił. Ja wiem, że to jest może głupia wymówka, ale widzicie, ubrałam się. <laughs> Z drugiej strony jest też tak, że jakoś tak mi jest łatwiej, to znaczy lubię, kiedy mam liczone kilometry, bo wiem, jak moja forma spadła i tak dalej. No, wiem, że to nie jest najważniejsze, ale jakoś tak, no kurczę. I mama przed chwilą do mnie zadzwoniła, że przyjedzie jednak dzisiaj, bo tak się zastanawiała, więc jest godzina 9:18, ona będzie za 40 minut, także ja zabieram się za robienie obiadu, bo dzisiaj mamy quiche ze szpinakiem i chciałabym jak najwięcej czasu spędzić z nią i z Askanem, a nie siedzieć w kuchni i robić obiad. Okej, ja już się umyłam i postawiłam teraz szpinak. Powinien być świeży, ale miałam tylko mrożony, więc będzie mrożony. Trudno. A tutaj robi się ciasto, to znaczy jeszcze się nie robi, zaraz będę je wyrabiała. W każdym razie jest tutaj masło, 125 gram, 250 gram mąki tortowej przesianej, tutaj jest 60 ml wody zimnej, jedno jajo i szczypta soli i będziemy zaraz gnieść. Ale jak będziecie robili kiedyś ciasto na quiche, to pamiętajcie, że jest to ciasto kruche, więc wyrabiamy je krótko, żeby nie dostało ciepło z naszych rąk, więc jak najwięcej trzeba posiekać nożem i potem do lodówki. Nie wiem skąd to wiem, ale tak jest. <laughs> Ok, ciasto już zrobione, teraz trzeba je owinąć i włożyć do lodówki. To miał być reading vlog, nie cooking vlog. <laughs> Ale akurat gotuję, więc urozmaicę tego reading vloga. A zaraz idę rozczesać włosy, wysuszyć je i pokażę Wam, jaką książkę będę czytała. Przyjechała do mnie mama z Askanem, a to jest książka, którą zamierzam czytać w tym reading vlogu, czyli Immortaliści. Ja inspirowałam się akurat filmem ZoeeReads i też, że tę książkę chciałam przeczytać w grudniu, ale nie zdążyłam. Także mam nadzieję, że uda mi się przez te 2 dni ją przeczytać. No jak nie, to trudno. Przedłużymy tego reading vloga, a co? W każdym razie na pewno będę Wam mówiła, o czym ta książka jest, bo kiedyś też pisaliście, że jesteście ciekawi. No, a ja teraz czekam na mamę. Mama tam po coś poszła i będziemy sobie oglądały film. Praktycznie jedzenie już jest gotowe, jeszcze podsmażyłam cebulę. Zaraz będę doprawiała szpinak, tylko on musi chwilkę ostygnąć. Zrobię całą masę, pokroję pomidorki i tak to mniej więcej się prezentuje. Także kochani, no, to będzie właśnie ta książka, którą teraz będziemy czytali. Nie mówię o żadnej drugiej książce, bo przypuszczam, że ta jedna to i tak będzie dużo jak na te 2 dni przy moim tempie czytania. <laughs> Koło mnie widzicie blachy, które wyciągnęłam z pieca, jak robiłam quiche. Mama właśnie wyszła z Askanem i naprawdę świetnie spędziłyśmy niedzielę, to znaczy to była taka niedziela, wiecie, z prawdziwego zdarzenia, a mianowicie siedziałyśmy i oglądałyśmy, najpierw zobaczyłyśmy Cała prawda o Szekspirze, chyba tak się ten film nazywa, z Judi Dench, a drugi film mamie puściłam Venoma, to znaczy puściłam jej Ciche miejsca, ale nie za bardzo się jej podobały. <laughs> Nie wiem dlaczego, może dlatego, że przez cały czas coś mówiła, ale jakoś średnio jej podeszły, no i stwierdziłam, że puszczę jej Venoma. Ja już Venoma widziałam 2 razy, ale z miłą chęcią go zobaczyłam trzeci raz. To nie jest tak, że jest to mój ulubiony film, ale lubię Toma Hardy'ego. <laughs> I tak, jak już Wam wspominałam, reading vlog będzie dotyczył Immortalistów. Ja jeszcze nie zaczęłam ich czytać, a jest godzina 16:18, ale spoko, chodzi o to, żeby na luziku sobie do tego podejść i żeby jakiś film wreszcie pojawił się na kanale. No, jeszcze myślałam, żeby nagrać też taki film, gdzie będę mówiła o najlepszych i najgorszych książkach ubiegłego roku, ale nie wiem, czy to ma sens. W sumie nie przeczytałam dużo książek i jednocześnie większość książek była dobra. Także teraz ogarnę kuchnię, bo wszystkie talerze tutaj zostały i ze zmywarki muszę wyciągnąć czyste talerze i włożyć te brudne, także na pewno tym się zaraz zajmę, a później wezmę się za czytanie i Wam w ogóle powiem, o czym jest ta książka. I musicie mi wybaczyć, bo ja już dzisiaj malować się nie będę, nie opłaca mi się. Ja wiem, że nagrywam filmik i powinnam jakoś, wiecie, się ogarnąć, <laughs> ale stwierdziłam, że skoro ma być to na luziku i jest niedziela, to nie będę się malowała. <laughs> Okej, taki dziwny kadr, ale jak ostatnio do Was mówiłam, to właściwie położyłam się spać. <laughs> Drzemka popołudniowa zawsze jest dobra. W każdym razie już wstałam, ogarnęłam tutaj kuchnię i wzięłam się wreszcie za czytanie Immortalistów. O. <laughs> Muszę Wam powiedzieć, że no dopiero skończyłam pierwszą część i jestem na stronie 30. Zaraz zaczynam część drugą. W każdym razie mamy tutaj przedstawioną historię czworga rodzeństwa, którzy mieszkają w Nowym Jorku, w dzielnicy, gdzie głównie przebywają imigranci. Akcja rozpoczyna się w 1969 roku i pierwsza część opowiadana jest przez Warię, czyli najstarszą z rodzeństwa, bo chciałam powiedzieć z sióstr, ale tak naprawdę są dwie dziewczynki i dwóch chłopców i Waria wtedy ma 13 lat. Wszystko rozpoczyna się w momencie, kiedy jeden z braci w kolejce podsłuchuje, że gdzieś na Hester Street jest kobieta, która potrafi przewidzieć datę śmierci. Jest wróżką i ogólnie wszyscy o niej wiedzą, ale tak naprawdę nie wiedzą, skąd się wzięła. Często zmienia miejsce zamieszkania. No i dzieci, z racji tego, że są bardzo ciekawe, nudzi się im i to lato jest bardzo upalne, stwierdzają, że się do tej kobiety udadzą i chcą poznać swoją datę śmierci. I na razie my jako czytelnicy poznaliśmy tylko datę śmierci Warii, ale nie wiemy tak naprawdę, co usłyszała reszta rodzeństwa, ponieważ muszą oni to zatrzymać w tajemnicy. Powiem Wam, że zapowiada się ciekawie, ponieważ jeden z braci wpada w szał, drugi jest przygnębiony i ta młodsza siostra w ogóle też płacze. Klara ona się nazywa. Także no nie wiemy, co oni usłyszeli. Także tak się prezentuje historia i później będę Wam mówiła, jak toczy się ona dalej, ponieważ teraz przechodzę... Ja w ogóle przepraszam, że nie mówię patrząc do Was, ale tutaj przeglądam tę książkę i staram się jakoś to poukładać. I teraz przechodzę do części... Ale zaraz, to jest część pierwsza. A tutaj co ja czytałam? A, to był prolog. Przepraszam Was najmocniej, nie potrafię czytać. W każdym razie tamto to był prolog, a teraz przechodzimy do części pierwszej. Będziesz tańczyć, synek. I to jest przedział czasowy 1978-1982 i to jest historia opowiedziana przez Simona. Ok, jest godzina 23:40. Ja właśnie skończyłam czytać część pierwszą, czyli część, która była poświęcona Simonowi. I jak Wam już mówiłam, był to okres od 1978 do 1982 i właśnie ta część się teraz skończyła. Przechodzimy do części Kolejnej, czyli drugiej, gdzie jest właśnie Klara. I tutaj mamy kontynuację, czyli od 1982 do 1991, czyli mojej daty urodzin. W każdym razie mamy przedstawioną historię Simona, który wyrusza w podróż do San Francisco, żeby odkryć swoją seksualność, poznać samego siebie, przeżyć swoje życie tak jak chce. Nic więcej Wam nie powiem, nie chcę Wam zbyt wiele zdradzać, ale póki co jestem na stronie 140 i muszę Wam powiedzieć, że póki co ta książka bardzo mi się podoba. Podoba mi się to, w jaki sposób poznajemy bohaterów. Podobają mi się też relacje, które się tworzą między rodzeństwem i te wszystkie perypetie, które się im przytrafiają. Możemy też poznać Stany Zjednoczone w tym danym okresie i no póki co nie dziwię się, że ZoeReads tak ją zachwalała. Mam nadzieję, że im dalej będę czytała, tym bardziej będę zachwycona tą książką. No pierwsze opowiadanie, pierwsza postać, no ciąży trochę to na sercu. To nie jest tak, że jest to łatwa historia, ale jednocześnie uważam, że jest warta przeczytania. Póki co. I czytam dalej. Może uda mi się dojść do tej części trzeciej, a jak nie, zobaczymy. W każdym razie część druga nosi tytuł Proteusz i jest to historia dotycząca Klary, także teraz poznam Klarę. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny dzień reading vloga. Znowu chciałam powiedzieć dzisiaj kolejny dzień vlogmas, czy coś w tym stylu. <laughs> Chyba długo jeszcze będę to mówiła. W każdym razie, kochani, ja wczoraj przeczytałam drugą część, która dotyczyła Klary i zaczęłam czytać tę, która dotyczy Daniela. Się nazywa Daniel? Czekajcie, bo ja mam kiepską pamięć do imion. Tak, Daniel. I jestem na stronie 260, także uważam, że jak na kilka godzin, które wczoraj czytałam, bo nie czytałam wczoraj cały dzień, to jest całkiem nieźle. Jakaś taka blada dzisiaj jestem. W każdym razie ja już jestem ubrana, biorę ze sobą książkę, ponieważ wybieram się do mamy. To znaczy miałam zupełnie inne plany. Planowałam dzisiaj zostać w domu, czytać, relaksować się, gnić. Oczywiście miałam jeszcze w planach, żeby rano wcześnie wstać i iść pobiegać, ale jakoś tak się złożyło, że wyłączyłam budzik, a z racji tego, że poszłam spać o 2:30, No to, jakby to powiedzieć, <laughs> no nie poszłam biegać. Więc wpadłam na taki genialny pomysł, że przejdę się do mamy na nogach, nie będę brała auta, jest fajna pogoda, co jak na styczeń jest aż dziwne, to znaczy to jest fajna pogoda, jest chłodno, ale nie jest zimno, nie jest ślisko i też dla niektórych bezdomnych zwierząt też to jest na pewno na plus, czy też dla bezdomnych jest to na plus, ale sami widzimy, co się dzieje w Australii i w ogóle jak nasz ekosystem w ogóle szaleje. No i jest kaszana, totalna kaszana. No nie będę tutaj robiła żadnych wywodów. Kochani, nie wyrzuciłam tej butelki, przepiękne tło. W każdym razie, kochani, ja właśnie zbieram się do mamy. Biorę ze sobą książkę, bo mama powiedziała, że zrobiła obiad, jak coś to mi podwiezie, no ale mam wolne, mama też ma wolne. Siedzimy obie w domu, to czemu razem czasu nie możemy spędzić? <laughs> Więc wybieram się teraz do niej. Jak wrócę, na pewno coś więcej Wam opowiem o książce, bo chciałabym skończyć jeszcze tą część związaną z Danielem. Oczywiście dzisiaj chcę skończyć całą książkę i myślę, mam taką nadzieję, że mi się to uda i byłabym naprawdę z siebie bardzo, bardzo zadowolona. Mam jakąś jeszcze dzisiaj taką wenę, że chciałabym coś namalować, porysować, jakoś twórczo się udzielić. <laughs> Nie wiem, czy starczy mi na to czasu, bo jeszcze muszę jedną rzecz przeczytać i o jednej rzeczy napisać. To tak odnośnie pewnego projektu, ale to nie tutaj, nie związane z YouTube'em. Okej, ja właśnie przyszłam pod blok mamy. Mama zaraz zejdzie i idziemy na cmentarz. Także tak sobie spędzimy dzisiejszy dzień. W tle możecie słyszeć orszak Trzech Króli. Właśnie weszłam do domu, zaparzyłam sobie herbatę, wzięłam ze sobą książkę. Ach. O! I nawet nie widziałam, że tak naprawdę jestem ubrana pod kolor okładki. <laughs> Nie miałam czasu, żeby u mamy przeczytać chociażby stronę, bo stwierdziłam, że wolę spędzić czas z mamą. Nie wiem, po co w ogóle brałam książkę, ale nie wiem, może wy też tak macie jak ja, że jeżeli bierzecie plecak i nie macie tam książki, gazety, czytnika, czegokolwiek, co moglibyście w danej chwili przeczytać, to jakoś tak nieswojo się czujecie. Ja w każdym razie tak mam, zawsze w plecaku, nawet jak jadę autem i jadę do pracy i wiem, że nie będę miała czasu, żeby czytać, zawsze mam ze sobą książkę. Po prostu czuję się, jakbym miała jakiegoś przyjaciela ze sobą. W każdym razie tak, siadam teraz do czytania, zaraz sobie włączę jakąś taką relaksującą playlistę na Spotify. No i odezwę się do Was zapewne za jakiś czas, kiedy przeczytam teraz ten rozdział. No póki co książka bardzo mi się podoba, aczkolwiek muszę powiedzieć, że historia Simona i Klary była bardzo rozwinięta i poznaliśmy ich jako bohaterów, poznaliśmy dokładnie też ich życie. Na razie czytam początek historii Daniela, no i Nie wiem tak naprawdę, jak to dalej się będzie toczyło, przepraszam, że się na Was nie patrzyłam. No i zobaczymy, czy ta historia też mi się spodoba, tak jak poprzednich dwóch bohaterów. No, dam Wam znać. W każdym razie póki co, jeżeli chodzi o książkę, to mogę ją polecić, ale werdykt wydam, jak ją skończę. Także już nie przedłużam, siadam do czytania i odezwę się do Was później. Musicie wybaczyć, że jestem taka lekko zaspana i jakiś taki dziwny kadr na tle choinki jeszcze. Jeszcze poczujmy ten klimat vlogmasowy. <laughs> Ale właśnie skończyłam czytać Immortalistów i chciałam się na żywo podzielić moją opinią i moimi wrażeniami po lekturze, które są... Nie umiem nawet tego nazwać słowami, widzicie, że się nawet zacięłam. Po prostu... <laughs> Ta książka chyba będzie dla mnie bardzo ważna. Jest to książka, która skłania mnie do refleksji, która niesie ze sobą mądrość, taką mądrość życiową, która pozwala się dłużej zadumać nad tym, co powinno być dla nas ważne, a co powinniśmy po prostu brać za farmazony. I mamy tutaj przedstawioną historię Simona, Klary, Daniela i czekajcie, Warii. Zapomniałam, Waria, tak. To było ostatnie opowiadanie. Teraz właśnie pytanie, czy oni wybierają drogę, którą chcą podążać, czy to los ich tak kieruje? Co by się stało, gdyby nie podjęli takich, a nie innych decyzji? Czy ich życie potoczyłoby się tak, a nie inaczej? Każda z tych historii jest inna, wszystkie się od siebie różnią i każda zaczyna się w momencie, kiedy kończy się następna. To nie jest tak, że one się ze sobą przeplatają. Fakt, że autorka tutaj odwołuje się do historii czy do zdarzeń, które wydarzyły się wcześniej, czy do różnych wspomnień z dzieciństwa, czy z nastoletniego okresu życia bohaterów, ale jednocześnie jakby ta historia biegnie swoim torem i idzie w danym kierunku przed siebie, więc nie mamy tutaj takiego poczucia, że przeżywamy tę historię od na nowo. Nie, ona ma swój początek, środek i koniec i to jest naprawdę super w tej książce. Uważam, że jest to książka, którą warto przeczytać i spodoba się ona czytelnikowi w każdym wieku. Ja tutaj nie chcę określać, że powinni ją czytać tylko, nie wiem, młodzi czytelnicy czy też starsi. Raczej staram się tak nie klasyfikować książek, ale uważam, że jest to książka, która dotknie każdego, ponieważ są tu różne problemy życiowe poruszane. Jest tu pewien też mistycyzm. Ja wczoraj miałam pewne obawy z racji tego, że Adama nie było i tak jak szłam spać i czytałam pewien fragment w tej książce, to miałam takie <laughs> Zaczynam się bać. <laughs> Jednocześnie w tej książce ta magia, czy ta właśnie przepowiednia przeplata się z tym, co dotyka nas wszystkich i co może nas spotkać. Jest tutaj bardzo dużo tragedii, smutku, ale też radości, życiowej prawdy, tego, jak wpływa na nas wychowanie, rodzina, to jakie przytrafiły nam się zdarzenia, jak to na nas wpływa, jak wpływa na nasz charakter. To rodzeństwo tutaj, które powinno być do siebie chociaż troszeczkę podobne, tak naprawdę jest różne. Na końcu nie zaznaczyłam, bo nie miałam znaczników, ale na końcu było takie stwierdzenie, że byli oni jak różni ludzie, którzy nagle znaleźli się w jednej windzie. Także kochani, jeżeli lubicie takie książki, które skłaniają Was do refleksji, które są życiowe, które przedstawiają różne historie, ja nie będę Wam mówiła tutaj, jakie potem ścieżki zawodowe wybrali bohaterowie, chociaż to nie jest żaden spoiler, bo to wszystko jest w opisie, ale ja też lepiej czułam się, kiedy czytałam tę książkę, nie wiedząc, co się dalej wydarzy. Także jeżeli lubicie takie książki, bo nie skończyłam wątku, co jest u mnie normalne, to jak najbardziej Wam tę książkę polecam. Ja tę książkę kupiłam jakiś czas temu na Allegro i cieszę się, że sięgnęłam po nią teraz. Nie wiem, zacząć rok z taką książką. W każdym razie naprawdę warto. Ja chciałam się jeszcze odnieść do okładki, że ona jest naprawdę przepiękna i miałam pomysł, żeby dzisiaj coś narysować, ale jest dość późno i nie wiem, czy mi starczy czasu. Na Instagramie dodałam też kiedyś zdjęcie, jakie jest wydanie tej książki amerykańskie. I jest przepiękne, przecudowne. Mamy je w bibliotece i bardzo cieszę się, że będę mogła tę książkę też polecać czytelnikom, którzy przyjdą do nas do biblioteki wypożyczać książki. Jeszcze chciałam Was poinformować o jednej akcji, którą zorganizowałyśmy z dziewczynami, to znaczy pomysłodawczynią była Karolina z kanału Come Book. No i my oczywiście się wszystkie zgodziłyśmy, mianowicie damaton. Na dole w opisie umieszczę Wam link do naszej grupy, gdzie możecie się przyłączyć do wspólnej zabawy. Na Instagramie też udostępniałam profile dziewczyn, bo tam też były podane w ogóle, jakie książki polecamy. No właśnie, chodzi o to, że każda z nas poleca książki do przeczytania na 2020 rok. Ja wybrałam trzy książki, jest to Dziwne losy Jane Eyre, Noc i ciemność oraz Polska odwraca oczy. Są to trzy różne książki, więc jeżeli przeczytaliście pierwszą, możecie przeczytać drugą, jeżeli przeczytaliście drugą, możecie przeczytać pierwszą i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, żeby się wspólnie bawić. Nie musicie czytać wszystkich trzech. Nie musicie czytać książek od wszystkich dam. Fajnie, gdybyście przeczytali właśnie po tej pierwszej pozycji od każdej z nas, bo każda z nas poleciła zupełnie różniące się od siebie książki. I właśnie chodzi o to, żeby jakby otworzyć się na nowe gatunki, żeby nie zamykać się w tej swojej skorupie. I ja mam do tego tendencję, że jak mam możliwość czytania tylko klasyków albo jakichś książek historycznych, to tylko bym najchętniej to czytała. Więc cieszę się, że sięgnęłam po Immortalistów, bo zazwyczaj po takie książki nie sięgam. I jeżeli będzie damaton wersja 2021, <laughs> to ja polecam Immortalistów. Zobaczymy, jakie kolejne książki będę czytała w tym roku. Ja, kurczę, nie wzięłam czytnika.
Tam mam, czekajcie. Ja już część książek, które polecają dziewczyny, ściągnęłam sobie z Legimi na czytnik. Jeden dzień od Anny Bestsellerki. Wyznania gejszy od Zuzy z kanału Kulturalna Szafa. No muszę w każdym razie sprawdzić. Wiem, że miałam jeszcze ten reportaż od Karoliny z kanału Come Book. Mniejsza z tym. W każdym razie, no, ja na Instagramie umieszczę też te plansze takie z książkami, które polecaliśmy. Sylwia, My Books, My Life i Dominika, czyli teraz już Dominika zmieniła nazwę kanału D.E Lewandowska, chyba tak. W każdym razie Life by Bookaholic wcześniej. Zrobiły plansze, gdzie możecie sobie wypisywać swój TBR, swoje wrap-upy. Zrobiły też tablicę bingo, żeby było Wam łatwiej zaznaczać książki, <laughs> które przeczytaliście. Mamy też swoje emoji, ale nie musicie z nich korzystać. Możecie, ale nie musicie, bo na tych planszach Karolina umieściła emoji, które jakby ma być z nami związane. Także słuchajcie, jeżeli chcielibyście wziąć udział w zabawie, to jak najbardziej Was do tego zachęcam. Ja też będę czytała książki dam, bo nie wszystkie przeczytałam i właśnie chodzi o to, że my się bawimy razem z Wami, a grupa na Facebooku jest po to, że możecie się dzielić też swoimi spostrzeżeniami, czy Wam się te książki podobały, czy przypadły Wam do gustu, czy też nie. Chodzi o to, żeby zbudować jakąś taką społeczność, która dzieli się miłością do książek i wspólnie poleca sobie jakieś dobre książki. Dobrze, kochani, także to tyle, jeżeli chodzi o ten reading vlog. Dajcie mi znać, co sądzicie o tej formie takiej czytanej, vlogowej i w ogóle, chociaż wiem, że takie filmy się już u mnie na kanale pojawiały. Ja bardzo lubię tę formę, bo ona na mnie nie wymusza jakichś takich sztywnych ram, że muszę przeczytać książkę, wiecie, usiąść, recenzować. Mogę z Wami tak na luzie porozmawiać, mogę się z Wami też podzielić jakimiś spostrzeżeniami na bieżąco. Możecie pisać w komentarzach, jak widzielibyście te reading vlogi, czy taka forma jest odpowiednia, czy chcielibyście wcześniej wiedzieć, co będę czytała w reading vlogu i chcielibyście to razem ze mną czytać. Możecie pisać w komentarzach, każde komentarze są warte uwagi i wiecie, że uwielbiam je czytać, odpowiadać na nie i z Wami rozmawiać. Ale to szybko powiedziałam. <laughs> Dobrze, kochani, rozgadałam się, bo gadam już no trochę, więc będzie sporo montażu. Ja Wam dziękuję za uwagę, dziękuję Wam za spędzenie ze mną tego długiego weekendu i mam nadzieję, że do zobaczenia następnym razem. Pa! <laughs> Słuchajcie, chciałam, żeby gwiazdki były jak gwiazdy Dawida, ale potem sobie przypomniałam, że chcę przecież zamalować tło i tego praktycznie nie widać. A to dlatego, że główni bohaterowie są Żydami, więc <laughs> jakby chciałam nawiązać, ale już trudno. Zastanawiałam się, czy jeszcze na przykład tej sukienki tutaj nie zrobić właśnie w takie gwiazdki Dawida, ale stwierdziłam, że tak chyba będzie lepiej, że właśnie tutaj jest bardzo dużo elementów, tutaj też, a tutaj jest tak pusto. No nie wiem, zastanawiam się. W każdym razie, słuchajcie, jestem strasznym niechlujem, jeżeli chodzi o rysowanie piórem, bo po pierwsze moje dłonie wyglądają tak już po myciu, a po drugie zawsze miałam o to odjętą połowę oceny na plastyce, ponieważ zostawiałam coś takiego, coś takiego. No, ja wiem, że to nie jest dzieło i ja nie jestem naprawdę zdolna, ale siedziało mi to w głowie, żeby to narysować od wczoraj i stwierdziłam, że nie zasnę, kiedy tego nie zrobię, więc takie moje, wiecie, tutaj jeszcze jest mój Kubuś Puchatek, którego kiedyś zrobiłam, nie umiem się wysłowić. I tak, i udanego tygodnia, trzymajcie się ciepło, pa pa!